Co by było, gdyby istniał sposób, żeby ludzie mówili o Twojej firmie albo jeszcze lepiej o Twoim produkcie? I nie mam tutaj na myśli kilku klientów, którzy napiszą dwa zdania pod Twoim profilem na Facebooku. Mówię o czymś większym, na przykład to, że pojawisz się na karcie Exploruj albo na karcie Sugestie i zobaczy Ciebie no te przysłowiowe pół internetu. Czy nie byłoby to niesamowite? Jeśli na przykład szukasz takich wyników, to buzz marketing jest tutaj odpowiedzią. Ale w jaki sposób ta ciekawa strategia sprawia, że kampanie docierają do jak największej liczby osób, no i praktycznie są wszędzie poruszane. Dzisiaj właśnie będzie o tym, co to jest buzz marketing, będzie kilka przykładów marek, które jego używają z olbrzymimi sukcesami i jak to zrobić krok po kroku. Więc jeśli chcesz zrozumieć wszystkie aspekty buzz marketingu, to zapraszam, Rafał Szrajnert.
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone z coffee. I koniecznie subskrybujcie.
Na wstępie dzięki, jeśli już subskrybujesz ten kanał, jeśli jeszcze nie, to nie wiesz. Nie ma na co czekać i przy okazji oczywiście możesz polajkować ten film, żeby trochę podbić algorytm YouTube'a. Jeśli jest z drugiej strony coś, o czym chciałbyś usłyszeć, bądź chciałabyś usłyszeć w kolejnym odcinku, to po prostu napisz w komentarzu i zobaczę, czy możemy zrobić na ten temat odcinek. A teraz buzz marketing. Jak wiesz, jest to pewna strategia, która ma za zadanie rozprzestrzeniać się poprzez interakcję ludzi. To jest po prostu taka sztuczka marketingowa, która służy, żeby maksymalizować popularność kampanii, które wykorzystują najstarszy na świecie sposób udostępniania informacji, czyli tak zwaną pocztę pantoflową. Jeśli chodzi o kampanię buzz marketing, to one stawiają na takie nietypowe treści, żeby upewnić się, że wszyscy będą o tym mówić bez dodatkowych kosztów dla samej firmy czy działu marketingu, a przynajmniej w tej dalszej fazie, bo na początku oczywiście trzeba trochę ten buzz marketing popchnąć wiralowo, ale o tym później. Bo wśród zalet buzz marketingu mówi się o tym, że on tworzy pozytywny szum wokół Twojej marki czy wokół Twojego produktu. Ty możesz docierać do większej grupy odbiorców, która na przykład wykracza poza osobowość kupującego firmy, tą podstawową buyer persona. Możesz generować na przykład bezpłatną reklamę dla swojej marki czy produktów i tak dalej. I jakie są rodzaje buzz marketingu? Otóż buzz marketing zwykle zaczyna swoje działanie, zaczyna się od koncepcji albo od jakiegoś pomysłu, który ma wzbudzać w ludziach ekscytację, ciekawość, czy ma ich w pewien sposób intrygować Twoją marką. I oczywiście wiele firm stosuje tą technikę na całym świecie, a same kampanie marketingu internetowego, które obejmują strategię buzz marketing, która oczywiście tak w stronce nie jest zbyt długotrwała, to Mimo wszystko to jest niedrogi sposób, żeby zwrócić uwagę ludzi na Twoją firmę. Według Marka Hughesa, człowieka, o którym mówi się, że to on wymyślił ten termin buzz marketing, istnieje 6 takich różnych sposobów tworzenia właśnie tej kampanii buzz marketingowej, które opisał w swojej książce. Dla zainteresowanych oczywiście podaję link w opisie filmu. I oznacza to, że dobra kampania, ona musi opierać się na jednym z takich czynników, on określa jako czynniki wow, takie wyzwalacze. Czyli mówi, że to jest pewien budulec, który stara się rozprzestrzenić te działania w internecie. Ok, więc czym są te czynniki? Dlaczego one mają tworzyć świetne kampanie buzz marketingowe dla Ciebie? Numer 1 to tabu. Tabu to jest pewien wyzwalacz, który można łatwo aktywować w naszych ludzkich mózgach, bo kiedy słyszymy jakieś komunikaty, które wykraczają poza to, co zwyczajem, to nagle jest o wow, to jest temat tabu. O tym się nie rozmawia, o tym się rozmawia. Pomyśl na przykład o swojej reakcji, kiedy słyszysz słowo aborcja albo kanibalizm. Niezależnie od tego, czy jesteśmy czymś zdegustowani, czy zaskoczeni, to prawda jest taka, że zawsze mamy jakąś odpowiedź, czy jakieś zdanie, czy jakąś opinię na dany temat i będziemy po prostu ze sobą dalej rozmawiać i to się rozprzestrzenia w internecie. I tymi wyzwalaczami tabu dla kampanii marketingu to może być na przykład taki cel, żeby zwiększać popularność. Ale dlaczego tak się dzieje? No ponieważ te kontrowersyjne tematy, one dają odbiorcom powód, żeby opowiedzieli się po jednej z tych dwóch stron debaty i jest to doskonałe właśnie narzędzie, żeby tworzyć ten buzz, czyli ten szum. I to jest, wiesz, to tak działa w social mediach, czyli im więcej udostępnień, lajków, komentarzy, tym algorytmy pchają wyżej, bo uznają, że ten temat jest ciekawy. Numer drugi to na przykład one mogą być kampanie buzz marketingu niezwykłe, bo niezwykłość to po prostu kolejny wyzwalacz, kiedy widzimy coś, co jest po prostu dla nas nietypowe. Jest to technika, która jest oczywiście stosowana przez popularne marki, takie jak Apple, i oni za pomocą tej techniki starają się upewnić, czy wypuszczenie nowego produktu stanie się tym tematem szumu, tematów rozmów, ale o strategii Apple powiem Ci później. I niezwykłość oczywiście ona może być czymś zupełnie nowym i czymś, co w ogóle nigdy było niespotykane czy niewidziane, a po prostu może być tym czymś, co jest lepsze od produktów Twojej konkurencji. Trzeci typ to może być znakomitość, czyli o czymś znakomitym mówimy wtedy, kiedy widzimy coś, co wykracza poza taką naszą percepcję marki, które mogą tworzyć produkty dla swoich klientów, bo to, co niezwykłe, jest łatwe do zauważenia, ponieważ zależy to od zadowolenia konsumenta. No i ludzie oczywiście jako grupa chętnie słuchają historii z tym szczęśliwym, powiedzmy przysłowiowo, zakończeniem. Numer czwarty to jest skandal, bo skandal jest prawdopodobnie najpopularniejszym w ogóle ze wszystkich tych wyzwalaczy, ponieważ on zaskakuje i szokuje, czy to pozytywnie, czy to negatywnie.
I tym samym po prostu generuje szum. Możesz znaleźć wiele przykładów marek, które na przykład stawiają na skandal i na takie oburzające reklamy, żeby upewnić się, że w ogóle ich klienci usłyszą o ich nowych wiadomościach, czy produktach, czy usługach. Ale uważaj, tutaj stąpasz po cienkim lodzie, bo ten rodzaj marketingu może generować negatywny szum dla Twojej marki, jeśli nie będzie prowadzony ostrożnie. Numer 5 to jest to, że może być on wesoły, bo przezabawny rodzaj buzz marketingu to taki, który po prostu polega na śmianiu się, na dobrych emocjach i za pomocą tego przyciągasz uwagę ludzi, publiczności. I ludzie zawsze szukają powodów, żeby czuć się dobrze, żeby mieć zabawę, żeby być takim zaangażowanym entertainment po prostu. I właśnie dlatego jest to, co wiele firm używa, projektując te swoje kampanie buzz marketingu. A szósty czynnik to jest sekret, bo wszyscy lubimy sekrety. Wiesz, ludzie są z natury ciekawscy, a kiedy coś wzbudza nasze zainteresowanie, to chcemy wiedzieć wszystko, co jest z tym związane. Dobrze strzeżone sekrety, a nawet wiadomości, które zawierają wskazówki, które dotyczą czegoś większego niż to, co widzimy przed nami, są pewnym sposobem, żeby wywołać ten buzz, ten szum. Więc jak stworzyć ten buzz marketing? Bo w tym momencie, kiedy już znasz te wyzwalacze, które są najczęściej używane w kampaniach buzz marketingowych, to pora, żebym pokazał Tobie, jak sprawić, żeby ludzie rozmawiali o Twoim nowym na przykład produkcie czy o Twojej marce. Krok pierwszy, poznaj swoich odbiorców, bo przed wprowadzeniem na rynek jakiegokolwiek produktu, czy to poprzez zwykłą kampanię, czy poprzez działania buzz marketing, Twoja marka musi wiedzieć, do kogo chce dotrzeć. Podczas kiedy właśnie marketing szeptany zapewnia Tobie większą jakąś liczbę odbiorców, to żeby mieć wysoką konwersję, musisz wiedzieć, kto jest tą Twoją buying persona, czyli kto od Ciebie dokładnie kupuje. I Ty oczywiście powinieneś budować treści, myśląc o ludziach, na których Twoja marka ma największy wpływ. Krok drugi to kinowe teasery. Co to w ogóle znaczy? Po prostu możesz zacząć drażnić tą swoją grupę docelową, w cudzysłowie oczywiście drażnić, czyli stosuj takie zwiastuny, tak jak właśnie zwiastuny kinowe tych nowych filmów, które mają się pojawić. Chodzi o to, żeby ludzie nie mogli się po prostu doczekać premiery. I oczywiście teasery pomogą Tobie upewnić się, że potencjalni klienci są tak samo podekscytowani tym nowym produktem jak Ty czy Twój dział marketingu. I taki tip ode mnie to jest to, że możesz wykorzystać zwiastuny jako pewną okazję na przykład do zapisywania ludzi na newsletter, bo robisz to na zasadzie wkrótce premiera i powiadomimy Ciebie, kiedy sprzedaż będzie dostępna, albo na przykład możesz tutaj zrobić lead magnet. Krok trzeci, utwórz markowy hashtag. To nie jest obowiązkowe, ale w dłuższej perspektywie robi naprawdę różnicę, więc jeśli chcesz myśleć z takim wyprzedzeniem, no to prawdopodobnie powinieneś tworzyć dla swoich kampanii czy czy marki własny hashtag we wszystkich mediach, gdzie możesz publikować swoją wiadomość, bo hasztagi ułatwiają śledzenie opinii konsumentów w momencie, kiedy ty już opublikujesz nową kampanię. I dzięki temu łatwiej Tobie będzie na przykład generować dane o Twojej kampanii buzz marketing, bo będziesz widział, czym się ludzie dzielą, co publikują i tak dalej. Krok czwarty to jest to, żebyś dał swoim klientom powód do zaangażowania, bo teraz, kiedy już właśnie wykonałeś wszystkie te swoje prace przygotowawcze, no to nadszedł ten czas, żeby zacząć budować samą kampanię. I oczywiście dobra strategia marketingu treści będzie tutaj Twoim największym sprzymierzeńcem, jeśli chodzi o budowanie skutecznego marketingu szeptanego, czyli tego buzz. Bo zwróć uwagę tutaj na sam proces. Zwróć tutaj na przykład uwagę na swój sales page. Dalej upewnij się, że jest on odpowiednio kuszący i zapewnia wezwanie do działania. Krok piąty to jest wybierz wideo, bo bardziej prawdopodobne oczywiście jest to, że odniesiesz sukces z wideo niż w przypadku używania innych form treści, więc spróbuj wymyślać jakieś pomysły, które można łatwo przekształcić w formy i te treści wizualne, bo oczywiście filmy mają większy wpływ, są łatwiejsze do udostępniania i bardziej wciągające. Także pamiętaj o tym podczas tworzenia kampanii. I mamy dalej krok szósty, czyli znajdź odpowiednich influencerów, bo jeśli naprawdę chcesz, żeby Twój buzz marketing docierał do ludzi, to musisz udostępnić go dużej grupie odbiorców. Więc wybierz influencerów, którzy mogą Ci w tym pomóc, bo ci szanowani influencerzy, którzy mają dobrą reputację, to mają już relacje z grupą docelową, a ich posty po prostu będą miały dużą szansę na dobre przyjęcie. I krok siódmy to jest to, żebyś monitorował i żebyś uczył się, bo teraz w tym momencie to musimy badać, przyglądać się wynikom. Możesz korzystać z Google Analytics. Dzięki temu będziesz wiedział na przykład, ile osób odwiedziło Twoją witrynę, czy obejrzało Twój film na YouTubie, z YouTube Analytics i tak dalej. Także zapoznaj się po prostu z podstawowymi wskaźnikami KPI, żeby wiedzieć, kiedy radzisz sobie lepiej, jaka strategia buzz marketingu działa lepiej, no i czy buzz marketing jest dla Ciebie dobry. I każda kampania, pamiętaj, to okazja, żeby się uczyć, żeby się rozwijać i oczywiście, kiedy próbujesz dotrzeć do większej liczby odbiorców, to się będzie dokładnie działo, więc dokumentuj każdy krok, stosuj analitykę, żeby przyspieszać i zdobywać lepsze efekty z tych swoich kampanii. I teraz kolejna część naszego tematu, jakie są w ogóle przykłady marek, które prowadzą buzz marketing, bo jak wiesz, buzz marketing to mega strategia, która ma na celu zachęcenie ludzi do rozmowy o Twojej marce. I skoro jego celem jest generowanie zaangażowania dla Twojej firmy poprzez pocztę pantoflową, sprawiając, że ludzie są tak bardzo pod wrażeniem Twojego produktu albo Twojej kampanii, że po prostu o tym mówią czy udostępniają, bo tutaj mamy pierwszy przykład jako buzz marketing Stary, dobry Old Spice, bo Old Spice to oczywiście teraz znana marka, ale wiele osób nie wie, że nie zawsze tak było. Marka straciła swój impet niestety w latach 90. Sam pamiętam jeszcze te stare reklamy z lat 90. i wtedy oni stanęli przed poważnym wyzwaniem, bo przez lata zostali praktycznie zapomnieni wraz z innymi prestiżowymi symbolami tamtej epoki. I przeskakujemy teraz do roku 2010, kiedy to zrobili całkowity rebranding i kiedy zrobili tak świetne kampanie, że one stały się znanymi dla nas memami. Pierwszy film The Man Your Man Could Smell Like był właśnie pierwszą mega skuteczną kampanią marki Buzz Marketing. I drugi świetny przykład to Apple. Apple, jak wiesz, to firma, która po prostu na przestrzeni lat wielokrotnie wykorzystuje kampanię marketingu szeptanego, żeby promować to wprowadzenie na rynek nowego swojego produktu, iPhone'a, iPada, iPoda czy AirPodsów. Artykuły czy różne reklamy, które szczegółowo opisują cechy każdego nowego produktu. Linia ludzi, którą na przykład widzisz na różnych premierach, którzy czekają w nocy przed sklepami i śpią na przykład w namiotach tylko po to, żeby jako jedni z pierwszych otrzymać nowego iPhone, jest świadectwem właśnie skuteczności ich kampanii. A na dzisiaj to już koniec. Przypominam, że możesz wejść na platformę ze szkoleniami online, do której masz link w opisie tego filmu. Jest tam masa konkretnej wiedzy, która przyda Ci się w zależności od tego, co chcesz osiągnąć. Jeśli masz jakieś pytania, to oczywiście możesz je zadać w komentarzach i daj mi znać po prostu, co sądzisz o tym filmie. A tymczasem dziękuję za dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie, Rafał Szrajnert. A, nie zapomnij o subskrypcji i w tym momencie powinny pojawić się inne moje filmy na ekranie, także zachęcam do obejrzenia.